Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was, kochani, na czytanie, co on, ona zamierza. Przygotowałam trzy grupy. Wybierajcie albo kamyk, albo karta. Tak jak czujecie, tak jak Was przyciąga. Pierwsza grupa. Karty. Druga grupa. Karty. Co on, ona zamierza. I trzecia grupa. I karty. Całkiem nowe, pierwszy raz w życiu. Trzecia grupa. Druga. I pierwsza. I zaczynam od grupy pierwszej. Witam serdecznie. Też położę przy świecy. Sprawdzimy główną energię. Zamiary Waszej osoby. Jaka rada? Zobowiązanie. Zobowiązanie długoterminowe. Tutaj jest akurat właśnie obrączka, czyli jest małżeństwo, ale to może mówić o tym, że zobowiązujecie się, ta osoba chce się zobowiązać wobec Was, Wy się zobowiązujecie. Jest kontrakt, propozycja, umowa, partnerstwo, obietnica. Planeta Wenus. Pięknie to wygląda, naprawdę. Zobowiązuje, zobowiązuje się ta osoba. W zamiarach to jest, czyli prawdopodobnie albo się o tym już dowiadujecie, albo dowiecie się w niedalekiej przyszłości. To może być właśnie jakiś rodzaj umowy długoterminowej albo takiego szczerego zobowiązania. No i pięknie. Co tarot? Jest król mieczy, czwórka pentakli i rycerz buław. Jest pokazana ta główna energia zobowiązania i tak jak mówiłam, umowy i, i to jest, to wychodzi z pozycji serca, czyli jak najbardziej ten człowiek chce, ale w zamiarach ma, pokazane jest, że jeżeli się na to zgodzicie, wejdziecie w to, to będzie tak, jak ta osoba sobie zaplanowała, tak jak on, ona chce, żeby to wyglądało. Czwórka pentakli i jest Ten układ będzie, będzie funkcjonował i dla jednej strony, i dla drugiej strony, ale niekoniecznie może być tak, że będziecie w tym po prostu razem. Czyli to nie jest wasz mały światek, czyli tylko to jest, to są dwa różne światy, a w środku jest wasz. O, może tak być, może nie dla wszystkich, ale tak się to pokazuje. Czyli ta osoba, y, y, proponując wam to zobowiązanie na przykład długoterminowe, może zaznaczyć coś takiego. Jest ten król mieczy, czyli porozmawiajmy o tym. Czyli owszem, wychodzi z pozycji serca, ale później wchodzi umysł. Czyli porozmawiajmy. To może wyglądać tak i tak. Może na jakiś czas. Jest ten rycerz buław, czyli wygląda na to, że to, że to jest proces, że to że się będzie działo, ale przy tym zawieraniu tej umowy, przy tym właśnie zobowiązaniu, cokolwiek będziecie, jak się będziecie dogadywać, to te wytyczne będą wychodziły od tej osoby takie konkretne. Czyli każdy utrzymuje swój na przykład świat. Nie wchodzimy od razu w taką ścisłą relację. Tak może wyglądać, takie są zamiary. Czwórka kielichów. I nawet tutaj jest pokazane tak, słuchajcie, że ym, nawet jeżeli ta osoba tak będzie mówiła, to w sercu może być tak, że będzie po prostu to serduszko drżało. Czy wy się zgodzicie na to, czy wy w to wyjdziecie, czy dla was y, to jest w porządku. Ale na zewnątrz będzie ten król mieczy. Czyli to będzie rozmowa twarda, zdecydowana i tak będziecie, tak ta osoba chce być postrzegana. Ale jest ta czwórka kielichów. Czy odpowie na to? Czyli jest po prostu takie... Mm, to wszystko wychodzi z pozycji serca, ale jest totalnie przykryte. Tak, żebyście wy widziały, widziały, widzieli tą osobę, która jest zdecydowana i to ona tutaj decyduje przy, przy zawieraniu tego kontraktu, tego zobowiązania. Jest karta śmierci, to jest transformacja, czyli to się będzie zmieniać, czyli do końca uda się tak, jeżeli w to wejdziecie, tak jak ta osoba tego chce. Może nawet ona, ona sama, czy on chce tych zmian. Ale ten początek po prostu, żeby wyszedł od, właśnie od tej osoby, czyli niech będzie, niech to wygląda w taki, w taki czy inny sposób, czy na to wchodzisz, tak jak mówię, z drżeniem serca, tak to będzie, ale później to się będzie zmieniało. Więc jeżeli macie ochotę na to wejść, jeżeli chcecie to, z tą osobą budować relacje, no to śmiało możecie. Trzy kielichy. Mhm. I sprawiedliwość. Po drodze, powiem Wam, może się dużo zadziać. Więc jeżeli tak jest, dla jakiejś wąskiej grupy, albo szerszej na przykład, ale może nie dla wszystkich, że ta osoba jest w związku jeszcze innym i Was traktuje tak troszkę na zakładkę, to się chyba nazywa, To, to dlatego ta umowa właśnie początkowo tak wygląda, ale tutaj pokazane są, słuchajcie, duże zmiany, więc albo ta osoba te zmiany planuje, albo bierze je pod uwagę, albo po prostu sama będzie zaskoczona. Bo pokazane jest trójka kielichów i jest sprawiedliwość, czyli dużo się może pozmieniać. Ale to się będzie zmieniać później. Ważne jest, czy wy na, na początku w to wejdziecie. Czy zobowiążecie się, żeby pozostać w tym układzie, który jest właśnie ściśle określony, czyli każdy patrzy w swoją stronę, tak jak one tutaj, ja wam pokażę, każdy patrzy w swoją stronę, ale dotykamy się razem, jesteśmy razem. A jaka rada? Tutaj tarot mówi, yy, propozycja wyszła i zacznie się dziać, ale propozycja wyszła od diabła, czyli te ograniczenia są yy, no nie bez powodu. Po prostu to jest, to jest człowiek, który sobie zdaje z tego sprawę, ile na, na daną chwilę, na tą chwilę jest wam w stanie dać. Tyle i nic więcej. I to będzie od was zależało, czy wy w to wejdziecie. Tak jak mówię, tutaj się może naprawdę dużo pozmieniać. I tak, tak prawdopodobnie będzie, że będzie transformacja, jest sprawiedliwość. To są bardzo silne energie, bardzo, bardzo mocne energie. Więc to na, to na razie zostawmy. Tutaj jest, skupimy się na tym, że tarot przypomina, od kogo przychodzi ta propozycja. Bo czuje się zraniony. Bo on, ona czuje się zraniony i chce się uleczyć, a wy wygląda na to, że jesteście lekarstwem. Mhm. I dlatego tak to wygląda. Jest układ, jest zobowiązanie, później pokazane są te zmiany, ale to już takie, to jest taka ta dalsza perspektywa. Tarot mówi, że ta osoba się czuje bardzo zraniona i chce się uleczyć, a wy jesteście w stanie po prostu dać to tej osobie. Czyli ja was z tym zostawiam, decyzje są wasze, to są wasze wybory i później konsekwencje tych wyborów też są wasze, więc nie będę wam polecała. Tak, tak tarot chcę wam przedstawić, tak jakby ja to czuję tak, że jest taca i macie wszystko położone. I teraz co wy z tym zrobicie, to jest dokładnie wasza decyzja. Tak jak wam serce podpowiada, tak jak, jak chcecie, żeby wasze życie wyglądało. Więc ja to zostawiam. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę drugą. Witam serdecznie grupę drugą. To jest kamyk, również przy świecach. Piękny blask. I sprawdzimy główną energię.
Zamiary waszej osoby. Jaka rada? Nadzieja. To jest piękna karta, moja ulubiona. Tutaj w tej talii. To są marzenia, to jest progres, to jest progres, to są życzenia, które się spełniają, nadzieja. Jest um, organizowanie marzeń, czyli jesteście y, spełnionym marzeniem dla tej osoby, nadzieją na to, na, na to spełnione marzenie. To jest piękna karta, to jest, to jest tak, że ta osoba nie traci nadziei na to, że to, że będziecie razem, że w jakikolwiek sposób to marzenie się po prostu zrealizuje. No jest ten diabeł. Jest diabeł, paź pentakli i szóstka różdżek. Tutaj jest nadzieja tak jakby pokazana, że pozbędziecie się toksycznych jakichś takich odruchów albo toksycznych, toksycznych reakcji, tych dramatów, być może lęków, że pozbędziecie się tego. Jest diabeł, paź pentakli, szóstka różdżek. Może być też tak, że ta osoba w tym diable zostawia poprzednią relację. Paź pentakli mówi o tym, że wy jesteście kimś całkiem nowym w życiu tej osoby. Więc tak też może być, słuchajcie, jest szóstka różdżek, że ma nadzieję na sukces z wami, czyli jest to nadzieja na to, że w końcu będzie to spełnienie. Jest nowa osoba. Tak to wygląda. A tutaj, yy, no, a tutaj po prostu odchodzi od takich, yy, od tego diabła. Dziesiątka pentakli. Jesteście nadzieją na spełnienie, na dobrobyt, na to, że ta osoba się odrodzi, przetransformuje swoje życie, zmieni. Jest diabeł i szóstka mieczy. Od tego odchodzi. Kończy coś w swoim życiu. Relację, która była y, toksyczna, gdzie była manipulacja, gdzie były ograniczenia i być może długo już ta osoba w tym tkwiła. Albo wy, tak też może być. Tak jak od, odsuwajcie, odkręcajcie tą, przekręcajcie tą energię, tak jak, y, y, tak jak czujecie, tak jak to z wami rezonuje, bo to czytanie ma wam pomóc. Głównie takie jest zadanie. Tarot się stara wam pokazać tą sytuację. Więc jeżeli to rezonuje z wami, a nie z waszą osobą, to nie, to nie trzymajcie się kurczowo tak tego, tylko tak jak właśnie, tak jak czujecie. Czyli jest tutaj zostawienie jakiejś relacji, która ym, Która jest po prostu, jest relacją, w której jedna osoba ma moc, żeby manipulować drugą. I to, i to tak trwało, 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 aż ktoś te sznurki przeciął i wtedy już nie miał wyjścia, tylko po prostu musiał odejść. Czyli nie, nie dało się tego naprawić. I wy jesteście właśnie tą nadzieją na dziesiątkę pentakli, na ten dobrobyt, na spełnienie, na zmianę w życiu, na sukces. I ta osoba ma nadzieję, że ta nowa osoba, czyli wy, wprowadzicie nową energię. Po prostu nową energię, nowego sukcesu, nowego sukcesu, ale wychodzi do was z propozycją. Jestem paź pentakli. Tutaj na sercu ma ten, tą monetę, czyli chce, zobacz, daję ci jedną monetę, już mamy jedną. Teraz będziemy budować to dalej. Takie są zamiary waszej osoby. Jaka rada? Rada jest, jeżeli chcesz z tą osobą budować stabilizację, to buduj. Nie zastanawiaj się zbyt długo. Po prostu albo chcesz, albo nie. Tutaj, tutaj tak jakby no nie ma nad czym się zastanawiać. Ta osoba ma jasne cele, ma nadzieję na to, że uda wam się, uda wam się razem zbudować ten dobrobyt, więc tu się nie ma nad czym zastanawiać. Jeżeli jest tak, że to wy tutaj żegnacie tą relację, bo mimo jak już te sznurki zostały przecięte, no to okazuje się, że, że nie ma tam nic, więc y, tutaj nie ma do czego wracać, jeżeli to jest wasze, jeżeli to jest waszej osoby, to tak to wygląda właśnie. To wtedy jest rada dla, dla waszej osoby, że nie ma nad czym się zastanawiać. Chcesz budować tą, budować stabilizację w życiu, to po prostu ją buduj. Tak. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę trzecią. Witam serdecznie, ciepło, niebieski kamyczek, grupa trzecia. Położymy przy świecy, sprawdzimy główną energię. Zamiary waszej osoby. Całkiem nowe karty. One są takie podwójne, więc zobaczymy, co pokażą. Jaka rada? Przeszłość, jakieś wspomnienia. Jesteście wspomnieniem do tej osoby. Ta osoba nie może o was zapomnieć. O, ja bym bardziej powiedziała tak, że nie, nie, nie jest w stanie o was zapomnieć i nawet nie pozwala sobie na to, żeby, żebyście wy i diabeł. Trzecia grupa i wszędzie diabeł. Żebyście wy po prostu odeszły, odeszli z życia tej osoby. Nie pozwala na to. Wspomina, ogląda zdjęcia, czyta es em esy, wiadomości, cokolwiek. Podtrzymuje to. Ta osoba cały czas. Ta przeszłość jest nadal żywa, żywa. Czyli nie pozwala na to, żebyście po prostu odeszły, odeszli.
Tutaj jest też karta, która mówi o tym, że ta osoba gra trochę w grę z wszechświatem. Być może się dogaduje, być może się negocjuje coś, ale nadal po prostu jest i nie pozwala wam odejść. Patrzymy, co karty. Karty mi się tutaj kręcą, ale ja je będę tak, jak one się ułożyły, je spróbuję przełożyć. Jest król mieczy, jest mag i królowa mieczy. Ojoj. Hmm. Ten mag jest odwrócony, bo właśnie gdyby był tak, to znaczy, że, mm, że tak, jak najbardziej, że możecie wejść w tą grę razem z wszechświatem. Król mieczy, królowa mieczy. W porządku, wychodzicie z tej samej pozycji, ale ten mag jest odwrócony, czyli nie ma jasności w wizji. Jest plan, ale mm, to jest plan, który już uzgodniliście w przeszłości. Czyli ten mag jest tak jakby z przeszłości, tak jakby się po prostu ktoś w przeszłości zrobił klatkę stop i ym, jest ten król mieczy, który się odciął i poszedł dalej, królowa mieczy odcię, odcięła się, po, poszła dalej, a ta osoba się po prostu tak jakby w tych zamiarach zatrzymała na tamtym etapie. I teraz chce to reaktywować, ale z tamtego etapu, z tamtego punktu. Szóstka mieczy, dziesięć mieczy. No po prostu ktoś nie może zapomnieć, słuchajcie. Szóstka mieczy, wy prawdopodobnie królowa mieczy. Może jest tak, że nawet słuchając teraz tego, wybrałyście, wybraliście grupę trzecią, myśląc o kimś innym, a tutaj wyszedł wam ktoś inny. To po prostu wy się już odcięłyście, odcięliście, bo to było problematyczne, bo ktoś was trzymał, trzymał, a nie dawał nic w zamian i trzymał i to tak wy stwierdziłyście, że dobra, wystarczy. Już mi tego. Jest to odcięcie. A, a przy tej osobie jest dziesiątka mieczy, czyli jest wspominanie, nie pozwala, nie puszcza tego ta osoba. Wspomnij o was, tej energii, która jest pomiędzy wami, nie puszcza. Nieprzecięta jest linia, sznurek czy cokolwiek, po prostu to jest nieprzecięte. I ten mak jest odwrócony, bo jest, był plan, ten plan nie został zrealizowany i teraz ta osoba, bo ja się pytam o zamiary, czyli tak jakby mm, chce się cofnąć do tego planu i chce go realizować, tylko za bardzo nie ma z kim. Bo wy jesteście już po prostu odcięte, a tutaj ta osoba utknęła w miejscu. I dlatego to może te negocjacje, negocjacje z wszechświatem. Kapłanka. Też jest odwrócona, czyli tutaj są sekrety. To jest tak jakby się to po prostu rozleciało. Ten plan był, ale rozleciało się, bo, bo relacja była właśnie w ukryciu, bo było za dużo sekretów, bo to nie było jawne i być może ta osoba była niedostępna, więc, ale chciała, ale była niedostępna. Tak się to, tak to wygląda.
Dziewiątka buław. Jeszcze raz chcę spróbować. Jakby jeszcze nie ma tego, mm, nie ma tego zmęczenia i, na, i czuje ta osoba, że, że to, że was nie puściła, to okej, to wy jesteście, znaczy, że jesteście nadal w życiu i chce jeszcze raz spróbować. Nie ma tak, że to już jest totalne zmęczenie, tylko będzie was goniła. No. Diabeł. No, co z tym diabłem? Patrzcie. Diabeł. Diabeł. Goni was, po prostu goni was. Obsesja. No ma, ma ktoś na waszym punkcie obsesję i nie chce wam puścić, nie chce was puścić. Dlatego mówię, że wybierając tą trzecią grupę, może myśleliście o kimś innym, a tutaj się po prostu pojawił ktoś całkiem inny. Tak może być. To jest ktoś, kto o was nie zapomniał, nie chce wa-, was puścić, mimo tego, że miało się coś zadziać, bo plan był, nic się nie zadziało, ale ta osoba utknęła w tych dziesięciu mieczach. Tak jakby zatrzymała się w tym momencie i po prostu nie chce przejść tego etapu, żeby was pożegnać. Nie chce przejść. Piątka kapsów. No nawet, słuchajcie, no tutaj jest w takiej energii ten człowiek, że po prostu siedzi i myśli. Yy, chyba wygląda na to, że jest świadomy tego, że, yy, że z jego winy to nie poszło dalej, ale nie zdawał sobie z tego sprawy lub nie zdawała sobie z tego sprawy, że się, wy się odwrócicie i po prostu będziecie, wy odetniecie ten sznurek. I okej, jeżeli to jest taki problem, no to, no to ja, no to ja sobie pójdę. Dosłownie. I ten diabeł, zobaczcie, jak on, jak on cierpi. No, taka trudna energia. Siła. To nadal jest silne. Ja już nie będę dokładała, słuchajcie, dalej, ale zamiary są takie, że w zamiarach ta osoba w ogóle nie chce was puścić. Chce po prostu tak jakby tym żalem teraz chce was zatrzymać. Te negocjacje z wszechświatem są. Ta osoba negocjuje. Negocjuje, rozmawia, stara się ym, dać coś w zamian. No bo tęskni. No, słuchajcie, już tutaj, tutaj po tej stronie to jest taka energia, bo tęskni, bo odczuwa wasz brak i, yy, i po prostu jest yy, w ciemności. Został sam i zagryza teraz palce i rozmawia z wszechświatem, jak, yy, co, co może właśnie, co może w zamian dać, żeby wszechświat yy, w jakiś sposób sprowadził was z powrotem. No. Ło, powiem wam, pierwsze czytanie tymi kartami i po prostu od razu taka głębia. Jaka rada?
Jest czwórka, czwórka monet i piątka y, buław. Będziecie o tym rozmawiać. Tak jakby tutaj właśnie się pokazuje, że ta komunikacja będzie. I to będą rozmowy, tak jakby to czytanie jest właśnie dla osób, które są duchowo połączeni, ta osoba duchowo nie chce, nie chce puścić, więc pewnie jesteście tego świadomi. Więc to będzie takie na, na poziomie ducha te rozmowy, ale będą. I, y, i to inicjatywa wyjdzie od tej osoby i jest czwórka y, tych y, pentakli i tutaj jest paź kapsów, czyli czeka na to, żeby móc zagadać do Was po prostu, wyjść z taką propozycją, czeka. Ale słuchajcie, to co się dzieje z tą osobą teraz, to wow. No ale zamiar jest taki, że po prostu wyjdzie, jest ten paź kapsów. Ale też widzicie, nie wiem czy zobaczycie tutaj, jest napisane. To nie jest tak, że jest taka piękna wiadomość o miłości, o romansie, po prostu, tylko jest tak, czyli jest manipulacja, obsesja. W środku ta osoba ma cały, słuchajcie, jakby tam zajrzeć, to jest taka ciemność, ale jesteście po prostu wy. To jest obsesja na waszym punkcie. Ta pasja jest zbyt... Trzy karty tutaj o tym mówią, o tej pasji, o tej obsesji. I tak jakby, nawet jakby te rozmowy z wszechświatem szły w, ten, w tą stronę, że wszechświat by mówił, że odpuść, zostaw to, ona już, on poszedł, odciął się, to, to myślę, że, że, no, że będzie ciężko. Że to jest, ta osoba ma, wiem, że to tak brzmi górnolotnie, ale tak jakby ma takie poczucie, jakby została w ciemnej otchłani bez was. Hu, hu, hu. Eremita, ja tutaj też zapytałam o radę, czyli mm, jeżeli ta osoba poprosi was o, o tą o rozmowę, bo tak wygląda, że czeka na dobry moment, żeby o tym porozmawiać, więc to się może zadziać już całkiem niedługo. Jest ten eremita, czyli będziecie o tym rozmawiać ym, taki samotni, czyli to, to są takie rozmowy pomiędzy wami będą, czyli prawdopodobnie będziecie świadomi tego, świadome tego, co się dzieje z tą osobą. Jak głębokie są te rozmowy, bo są bardzo głębokie. No słuchajcie, głębia, karty przepiękne, tak jak mówiłam, pierwszy raz w życiu i taka głębia, mam nadzieję, że czujecie to samo co ja, bo to jest bardzo głębokie czytanie.
Amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com. Adres do mnie, jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego. Teraz mam więcej talii, więc może być tak, że jeżeli ktoś potrzebuje czytania, to może zaznaczyć, którą talią, jeżeli oglądacie moje czytanie i któraś na przykład jest tak, że któraś z Wami szczególnie rezonuje, może tak być, że, yy, że poprosicie o tą talię i oczywiście ja się do tego dostosuję. Jeżeli tak jest, tak mi przyszło do głowy, że ktoś na przykład ma, ma tak, że ogląda moje filmy i jest, jest na przykład jakaś talia tar-, kart, z którą jest y, mocno związany. Może tak będzie. Więc piszcie, będziemy te czytania robić, będziemy rozmawiać. Czekam na Wasze komentarze, czy wasze, czekam na Wasze lajki, suby, bo to mi pomaga i wspiera mój kanał, więc jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna. Wszystkiego dobrego, kochani.